Myślisz, że aby Twoje produkty pojawiły się wysoko w Google Grafika, wystarczy dodać tekst alternatywny i skompresować zdjęcie? Jeśli tak, to mam dla Ciebie złą wiadomość. Prawdopodobnie tracisz klientów, którzy są gotowi do zakupu właśnie dziś. Wyszukiwarka grafiki to dla e-commerce gigantyczna, często niewykorzystana kopalnia ruchu. Dla przykładu na Lamimi od 30 do 40% ruchu organicznego, czyli około 30 tysięcy użytkowników miesięcznie, pochodzi właśnie z Google Grafika. Klienci szukają tam inspiracji, porównują produkty i kupują. Ale aż 9 na 10 sklepów internetowych, które do nas trafiają, popełnia te same podstawowe błędy, przez co nawet ich najlepsze zdjęcia są dla Google praktycznie niewidoczne. W Semavo przejęliśmy i zoptymalizowaliśmy dziesiątki sklepów e-commerce i wiem jedno, prawdziwe SEO dla obrazów zaczyna się tam, gdzie większość agencji kończy swoją pracę. W tym wideo nie dam Ci nudnej checklisty. Pokażę Ci, co naprawdę liczy się dla algorytmu i dlaczego kontekst jest ważniejszy niż cokolwiek innego. Zostań ze mną, a zrozumiesz, jak myślą roboty Google. Zanim przejdziemy do sedna, uporządkujmy podstawy. Jeżeli szukałeś informacji o SEO dla obrazów, na pewno trafisz na te trzy porady. Po pierwsze, nazwa pliku powinna opisywać jego zawartość, czyli zapisujesz zdjęcie na komputerze, zmieniasz jego nazwę, korzystając z myślników zamiast spacji, aby plik wyglądał tak jak tutaj, a następnie wgrywasz go do sklepu. Po drugie, tekst alternatywny, czyli alt text, to po prostu opis tego, co jest na zdjęciu, przeznaczony głównie dla robotów Google. Zamiast IMG 5032 opisujesz czerwona sukienka wieczorowa z jedwabiu. Proste i ważne, nie tylko dla Google, ale również dla osób niedowidzących. To pokazuje profesjonalne podejście dla każdego klienta. Pamiętaj, że niedawno weszła nowa ustawa WCAG 2.0 i warto, żebyś o niej poczytał w internecie. Często nowe systemy sklepów internetowych automatycznie zaciągają nazwę pliku i wklejają ją w alt. Sprawdź, jak jest u Ciebie. Po trzecie, kompresja, czyli zmniejszenie rozmiaru pliku bez utraty jakości. Dlaczego? Bo szybkość ładowania strony jest kluczowa, a ciężkie zdjęcia ją spowalniają. Google wprost rekomenduje opracowany przez siebie format WebP, który oferuje lepszą kompresję niż JPG i PNG, co przekłada się na mniejsze pliki i szybsze ładowanie strony. Google wprowadził format AVIF, ale na dziś uważam, że WebP jest wystarczający. Powyższe punkty to absolutne podstawy. Każdy powinien je znać i stosować. Problem polega na tym, że podstawy to nie koniec, a to dopiero początek. Spójrzcie na to. Dwa sklepy sprzedają ten sam produkt. Oba mają zrobione te same podstawy, o których właśnie powiedziałem. Mają dobre alty, dobre nazwy plików i skompresowane zdjęcia. Standard, ale zdjęcia ze sklepu Y jest w top 3 w Google Grafika po wpisaniu głównej frazy, a zdjęcie ze sklepu X jest gdzieś w ciemnej otchłani. Widzisz już, w czym jest różnica? No właśnie, nie w samym zdjęciu. Leży we wszystkim, co jest wokół niego. Sklep Y dał Google potężny kontekst i teraz wyjaśnię, o co dokładnie chodzi. Pomyślcie o Google jako stażyście, który próbuje zrozumieć, co jest na zdjęciu. Tekst alternatywny to dla niego etykieta, ale on, żeby być pewny, czyta wszystko na stronie, a nie tylko samo zdjęcie.
Jaki jest tytuł strony, czyli jaki jest H1? Czy to jest nazwa produktu, czy coś innego? Jaki jest opis produktu? Jaki jest tekst dookoła opisujący produkt, jakie ma cechy, kolor i materiał? Jakie są opinie klientów? Czy ludzie w komentarzach używają słów kluczowych związanych z tym produktem, czy nie? Czy są pozytywne, czy negatywne? Dodatkowe informacje. Czy są dodatkowe informacje o szczegółach, składzie, specyfikacji technicznej? To tak jakbyś dał komuś zdjęcie psa, powiedział, to jest fafik, a z drugiej strony dał to samo zdjęcie psa, ale z całą książeczką zdrowotną, rodowodem, opisem rasy. Która informacja będzie dla Ciebie bardziej wiarygodna i potrzebna? To chyba jasne. A teraz coś, o czym nie powie Ci większość specjalistów z YouTube'a, bo to wymaga technicznej wiedzy. Dane strukturalne, czyli schema. To jest taki specjalny język, taki szept do ucha Google, który mówi mu wprost: hej, to na tym zdjęciu jest produkt, nazywa się tak i tak, kosztuje tyle i tyle, ma takie opinie i jest dostępny w magazynie. Dzięki temu Google nie musi się już niczego domyślać, ma wszystko podane na tacy. W wyszukiwarce grafiki może nawet pokazać cenę, dostępność produktu bezpośrednio pod Twoim zdjęciem. To gigantyczna przewaga nad konkurencją, która tego nie robi. Większość platform sklepowych powinna mieć w szablonie wdrożony poprawny schemat. Jednak polecam Ci to zweryfikować. A więc zapomnij o myśleniu, że podstawy załatwiają sprawę. Kluczem do widoczności w Google Grafika jest kontekst, czyli treść na całej stronie oraz dane strukturalne, które dodatkowo wzmacniają pozycję Twoich zdjęć. Wiesz już teraz, jak ważna jest treść na stronie produktowej, żeby dać Google odpowiedni kontekst do Twoich zdjęć, ale nawet najlepszy opis produktu nie da Ci nic, jeśli cała struktura Twojego sklepu jest dla Google nieczytelna. Możesz mieć idealne strony produktowe, ale jeżeli algorytm gubi się w Twoich kategoriach, to i tak nie uzna Twojego sklepu za wzór i autorytet w danej dziedzinie. Mówię o tym w innym odcinku, gdzie pokazuję najczęstsze błędy w strukturze nawigacji sklepów e-commerce, które rujnują pozycjonowanie i zabijają SEO. Kliknij tutaj, żeby go zobaczyć i sprawdzić, czy Twój sklep też ich nie popełnia. A jeżeli czujesz, że to wszystko Cię przerasta i chciałbyś, żeby zajęli się tym specjaliści, którzy robią to na co dzień, wejdź na semavo.pl, link jest w opisie. Cześć!